Witam Was bardzo serdecznie, jestem Wariat, a to jest bitwa czołgiem FV215b. Gram w Plutonie razem z Grizzlym. Mapa, jak widzicie, Dębina. Mój czołg to 10 tier, ciężki czołg brytyjski. <clears throat> My tutaj jak zwykle jedziemy na prawo na mosty, no bo większość zwykle jeździ do miasta i nikt nie broni tych mostów, więc częściej jeździmy właśnie w prawo. Troszkę przyspieszę, żebyśmy dojechali na pozycję. Nie będziemy oglądać tego dojazdu. Ok. Jestem już na pozycji, chociaż chciałem jechać tam dalej. No ale za chwilę chyba przyjadę. T54 nam tutaj spotuje, czy czegoś nie ma. Ok, stwierdzam teraz, że tutaj, żeby tutaj pojechać w prawo od strony tej górki. To jest dobra pozycja, zwłaszcza tym czołgiem, który ma wieżę ustawioną z tyłu. <clears throat> Jak widzimy, jest już obiekt 704 i T62A. I tutaj obiekt już dostał. Co prawda za 300 tylko, no nie, za niecałe 400. Ale teraz chyba dostanie. Tak, 363. I tutaj mnie lorka uderzyła. Ale nie jakiś duży damage. I co, jest ta lorka. Tutaj przestrzeliłem niestety. Źle obliczyłem po prostu jej prędkość. I przyjechał tutaj T62 mnie męczyć. Trafiłem go. Mój czołg jest dosyć szybki, więc nie przebił mnie. Ściągnął tylko gąskę. No i teraz chyba arta strzelała. Ja tutaj próbowałem w wieżę i nie weszło. I zaraz będzie... O, ktoś go dobił. 54. Jeszcze Centurion zdołał mnie trafić. <clears throat> Ja już Centuriona... No w górkę trafiłem, nie trafiłem tego Centuriona. Tam na dobiciu obiekt właśnie padł. No i nasz Centurion. I tutaj miałem pecha, bo mnie trafił Tedek brytyjski za 717, ale na szczęście tylko za 717, bo mógł mnie walnąć za drugie tyle. Choć walił ze złota, tak. <clears throat> Spokojnie mnie mógł walnąć za 1500. <clears throat> Okej. 4 do 3. Tam miasteczko nasze też sobie dobrze radzi. Gorzej jest tutaj właśnie na mostach.
Jest Lorka, jest Centurion i chowa się gdzieś tam ten brytyjski Tedek. Jest. Ale cały czas tutaj gdzieś mierzy w naszą stronę. Trzeba uważać, no bo jeden strzał jest po czołgu. Dostał troszkę. No ale trzeba cały czas jednak uważać. No i chłopaki tam się na górę wychyliły i pewnie dostaną zaraz od niego. Chyba dostał ktoś, nie zauważyłem. Tak, dostał Grizzly. Widzicie, za prawie 1000. Albo za ponad 1000 nawet. <clears throat> Trzeba się szybko pozbyć tego czołgu właśnie. Zniknął. Nie, aha, zjechał chyba na dół. Okej, ten Centurion to już jest na dobicie. Bo tutaj jest nas czterech. No i co, ciśniemy. Pokazała się fałka. No i też już jest na dobiciu. Niestety zmiotła Grizzly'ego naszego. A my ciśniemy dalej. Jest prototyp, ale też mu już mało HP. Więc mosty obronione, jedziemy już w stronę bazy. Nic nie powinno się tu dziać. Chociaż widzę, że miasteczko nam troszkę padło. A była taka przewaga. Tutaj sobie pojechałem trochę krzywo przez te... Nie mogłem go trafić, ale udało się teraz. Ja tutaj, żeby zaoszczędzić czas, pojadę sobie mostem. Czy właściwie... No, mostem. Trzeba tutaj uważać, żeby nie spaść, bo się można zablokować. Raz się zablokowałem, ale jakimś mniejszym czołgiem. Może tym bym się nie zablokował. <clears throat> Przepraszam, że mam chrypkę, ale jest 7 rano, dopiero co wstałem. <clears throat> Ale muszę nagrywać, bo za chwilę wchodzi patch 9.0 i nie będą działały powtórki. Dobra. Zbliżamy się do bazy, jest 10.7, wygląda to całkiem dobrze. 10.8, no coś tam padło chyba w mieście. Tutaj została artyleria, na pewno się gdzieś chowa. No i zobaczymy, jak to się skończy. Jest artyleria. Tam za wałem się chowa. O, nie trafiłem, to nie był łatwy strzał. Nie za dużo tej artylerii wystaje. <clears throat> Tam jeszcze nasz jeden broni bazy. Jest T-57, wraca się. I nasza artyleria. Teraz weszło w artylerię, ale zostało jej tylko 26 HP. Niestety nie zeszła na strzał. Ale ją dobili. No i T-110E5 mnie tutaj dziabnął.
11 do 9. No trochę się komplikuje sprawa. Chociaż nas tu jest 4. No ja teraz stwierdziłem, patrząc na mapę, że dwa czołgi jadą w stronę naszego kapa, a została tylko artyleria. No więc stwierdziłem, że wracam. Tutaj jest naszych czterech czołgów, 4 czołgi. No więc powinni sobie poradzić tutaj na kapie wroga. A ja może zdążę wrócić. No i jadę. Przyspieszę trochę powrót. Już z dwóch zaczęło kapować. Trzech. No już jest naprawdę nieciekawa sytuacja. Nie wiem, jeden zjechał z kapa, albo... Tak, jeden zjechał z kapa. Dwóch kapuje, 37 sekund do końca. No i to wygląda nieciekawie. Jest WZ-ka. I tutaj pech, no nie przebiłem go. I niestety przez ten strzał nasza artyleria pewnie zginie. No właśnie. Oni by to chyba wygrali już wcześniej, jakby cały czas kapowali, a teraz już nasi kapują. No i teraz wygląda na to, że to szybciej my skapujemy, bo kapuje naszych dwóch. Jest WZ. Ach, teraz się udało. Naszych już trzech zdobywa bazę. A więc wygląda na to, że będzie wygrana. 13 do 11 został czołg kapujący. No i teraz właśnie zjechał z kapa. Nie wiem po co. Ale to nie był dobry pomysł. Nie wiem, ile ma HP. Jeżeli ma full, no to będzie ciężko. I teraz trzeba patrzeć, gdzie on się tu wyłoni. Chyba że ucieka, no nie wiem. O, jest. A, na jeden strzał. W ogóle nie wiedział, że tu jestem. No i nasi skapują bazę, zostały 3 sekundy, chociaż tam nie mogą sobie z tą E5 poradzić. Jeszcze 110 zbiła kapa. No ale chyba sobie poradzą. No nie wiem, ile tam HP mają. Znowu zbity kap. Ach. Został już tylko... No i 7 tam jest i ST1. Ale teraz już chyba nie zbije kapa. I wygrana. 4405 obrażeń. No taka całkiem przyzwoita bitwa. I co, dziękuję wam. Polecam wam ten czołg, jest bardzo fajny. I do usłyszenia. Hej.